Witam. Teraz odpowiemy sobie na jedno pytanie, które bardzo często pojawia się w komentarzach. Dlaczego dowiedziałem się o pewnych rzeczach za późno? Właśnie, dlaczego dowiadujemy się za późno? Bo przede wszystkim może nie jesteśmy gotowi na ten moment, aby się dowiedzieć pewnych informacji. Pamiętam, jak półtorej dokładnie roku temu pojechałem na terapię pracy z ojcowską raną. Jest to oczywiście ta sprawa, o której tutaj mówię na kanale, czyli o syndromie miłego faceta, bo często właśnie mężczyźni, którzy mają syndrom miłego faceta, również mają nieuporządkowaną relację z ojcem. I w tym momencie właśnie pojechałem. I również się zastanawiałem. Zastanawiałem się, dlaczego nie przyjechałem na tą terapię czy pracę z tą ojcowską raną 3, 4 lub 5 lat wcześniej. Po prostu gdybym wtedy to zrobił, to nie ogarnąłbym tych wszystkich emocji, które się we mnie uaktywniły, kiedy zacząłem pracować, właśnie kiedy miałem tą terapię. Trwało to ogólnie 4 godziny, ale było to bardzo uwalniające. Uświadomiłem sobie, jak dużo ojciec dla mnie zrobił, pomimo to, że miałem inne spostrzeżenia na ten temat. Miałem inną świadomość, miałem inne przekonania na temat tego. Dlatego właśnie w życiu nie możemy mieć pewnych rzeczy, dowiedzieć się od razu. Po prostu tego nasz mózg nie ogarnie. Dlatego jeżeli miałeś jakąś trudną sytuację i teraz sobie myślisz, dlaczego ja wcześniej o tym nie wiedziałem, dlaczego ja weszedłem w kolejny toksyczny związek, dlaczego ja miałem takich ludzi dookoła, dlaczego ja nie wiedziałem, że że jestem wykorzystany czy wykorzystywana. To również oczywiście tyczy się kobiet. Po prostu na tamten moment nie byłeś gotowy na tą wiedzę. Na tamten moment nie byłeś gotowy, żeby to wszystko ogarnąć. Dlatego zawsze życie daje nam to, na co jesteśmy gotowi. Jesteśmy gotowi na pewne emocje, to dostajemy. Jesteśmy gotowi na pewną wiedzę, to dostajemy. Jesteśmy gotowi na pewien poziom świadomości i to dostajemy. Pozdrawiam.